Milan może i odpadł z Ligi Mistrzów i to z Feyenoordem, który nie miał prawa tak naprawdę osiągnąć dobrego wyniku na San Siro, przyjechał w mega osłabionym składzie i tak dalej, no ale zrobił całkiem dużą rzecz, także gratulacje dla ekipy z Rotterdamu. Natomiast ciekawego coś innego wydarzyło się w tym meczu, bo już w pierwszej minucie piłkę do siatki załadował Santiago Gimenez. Santiago Gimenez, który zimą zamienił Feyenoord na Milan. Tym samym Meksykanin stał się pierwszym piłkarzem, który strzelał bramki dla Feyenoordu i strzelał bramki Feyenoordowi w ramach jednej Ligi Mistrzów. Nikomu innemu jednego klubu nie udało się tak obskoczyć. Pomijamy tutaj bramki samobójcze, bo to jest oczywista sprawa. No ciekawa rzecz. Ciekawa rzecz, ale nie sądzę, żeby przejście takie do historii Gimeneza urządzało, bo w Lidze Mistrzów już sobie w tym sezonie nie pogra.